Jakub Bobak dzisiaj moim gościem po meczu Bruk-Ogród-Nowak Honer.
Witam.
Kuba, dwoiłeś się i troiłeś dzisiaj, by nie wpuścić więcej goli. Naprawdę dzisiaj twoja postawa. Latałeś w powietrzu, można powiedzieć, od jednego kąta do drugiego kąta.
A dziękuję, dziękuję.
No, co powiesz o swojej postawie też?
Co mam powiedzieć o postawie? Norma, norma, także dzień jak co dzień, także.
Norma, proszę bardzo, proszę. Dzień jak co dzień. Trzeba też powiedzieć, że gdyby nie twoja taka dzisiaj wyborna postawa, ten wynik byłby inny, naprawdę.
A dziękuję, że ktoś to dostrzegł. No udało się, no kurczę, no, nie oszukujmy się, no jestem dobry, no.
Jesteś dobry. Ale drużyna dzisiaj też zasługuje na wielkie brawa, ponieważ rywalizacja z Honerem, który jest w tabeli wyżej, nie jest łatwa. A dzisiaj pokazaliście, że Honer, który chciał awansować do tej piątki, sprawiliście im wielkie problemy i tak naprawdę niepewność przez cały mecz.
Tak, przed meczem na pewno nie spodziewaliśmy się, że remis będzie. No nie oszukujmy się, nie idzie nam w Lidze Orlika. Dzisiaj chłopaki naprawdę się postarali, zagrali naprawdę jak nigdy. Chyba najlepszy mecz w lidze. Także wielkie gratulacje dla nich.
Co jest postawą Bruk-Ogród-Nowak? Bo nie ukrywam, że ta drużyna na pewno ma większe aspiracje. Personalia ma też fajne, a ten sezon na Orliku no jest troszkę słabszy.
Nie idzie nam, ale oszczędzamy się na Ligę Futsalu.
A może jest tak, bardzo się cieszę, że będziecie, a może jest tak, że po prostu jesteście drużyną futsalową bardziej, a nie orlikową?
Nie, ciężko powiedzieć. Mówię, podchodzimy do tego na luzie. No jakoś nie może to wszystko zaskoczyć, nie idzie nam, ale myślę, że będzie coraz lepiej.
Pamiętam przed sezonem, jak oddaliście swoje miejsce, bo tam była taka fuzja, która wcześniej była fuzją, a potem się rozłączyliście z Sebbetowi i chyba można powiedzieć, że to był dobry ruch chyba, nie tak patrząc na poziomy i ogólnie pierwszą ligę, a drugą ligę, gdzie tam jest ogólnie wyższy poziom.
Oczywiście, Sebet ma na pewno lepszych zawodników, także bardziej wybiegani, bardziej doświadczeni i myślę, że w pierwszej lidze oni lepiej sobie radzą niż my w drugiej.
Dziękuję Kuba za wywiad.
Dziękuję.